To jest niemożliwe. Czterech podejrzanych, a poszlaki wskazują na nich jednakowo. Z wyjątkiem tej jednej. Czy to zbiorowe morderstwo osoby wplątanej w pewną intrygę, czy może zbrodnia doskonała. Zwykle porządki wśród ludzi, którzy mogą wiedzieć za dużo, mogą komuś zagrażać. Noc. Trup leży na skraju lasu. Znalazł ją miejscowy pijaczyna wracający dopiero co z zakończonej libacji. Z daleka czuć było od niego wódkę. Może ją po prostu zaczepiał, a niewinne zaloty pokrótce przeobraziły się w zaciśnięte na szyi ofiary dłonie. Ale ta kobieta nie została tylko uduszona. Jej zastygnięta twarz mówiła, że na chwilę przed śmiercią była i szczęśliwa, i przerażona, i spokojna, ale też czujna i podejrzliwa, mając jednocześnie uśpioną uwagę. A to wszystko sobie przeczy. Pochyliłem się nad nią. W kąciku jej ust zatrzymała się kropelka krwi. Czy rzeczywiście została uduszona? Czułem bijący od niej zapach alkoholu, ale to nie była wódka, tylko coś słodkiego. Nie przypominam sobie, żeby Hołoga sprzedawał tego typu trunki, a przynajmniej nie miał ich w nazwie. Wtedy spostrzegłem kartkę wystającą z prawej dłoni ofiary. Wyciągnąłem ją i rozprostowałem. Spotkajmy się przy Czabajskiej, w wiecznym domu pośród wszystkich równych ludzi. Pośród jakich równych ludzi? Przecież za życia nikt nigdy nie jest równy. Spojrzałem jeszcze raz na jej dłoń. Zamyślony obserwowałem jej palce z nadzieją, że jeszcze drgną, ale zamiast tego zobaczyłem odbicie księżyca w czymś leżącym obok. Wyciągnąłem po tą rękę i okazało się, że chwyciłem drobinki szkła. Lśniły, jakby były nowe, przyniesione prosto z fabryki. Przez chwilę jeszcze tkwiłem w tej pozycji, aż nagle przypomniałem sobie, że obok stoi ten pijak, który znalazł ofiarę. Już zobojętniony zapytałem go, czy gdzieś pracuje, skoro ma pieniądze na alkohol, na co odpowiedział twierdząco. Dopytałem w takim razie, co jest źródłem jego zarobku, a on odparł.
Huta szkła.
Milczałem. Spojrzałem na szkło, które trzymała w ręce, a następnie na ofiarę. Ta kropla krwi w kąciku ust. Nie została uduszona. Te ślady powstały dopiero po jej śmierci.